Pobudka, czas na trening mózgu. Odłóż wszystko na bok. Obowiązki mogą poczekać i poświęć chwilę na bardzo pożyteczne ćwiczenia umysłu. Gotowy? Startujemy! Pierwsze zagadki będą dziecinnie proste, tak na rozgrzewkę. Ale jest jeden warunek. Musisz udzielać odpowiedzi naprawdę szybko. Brat i siostra urodzili się latem i zimą. Przy czym siostra nie urodziła się zimą. Pytanie brzmi, kto urodził się latem? Siostra, ale ja tak nie odpowiedziałem. Czarek jest ojcem Irka. Który z nich urodził się później? Irek, w końcu to syn Czarka. Żyrafa jest wyższa od lwa, ale niższa od palmy. Które zwierzę jest najwyższe? Wiadomo, żyrafa. Palma nie jest zwierzęciem, chyba że o czymś nie wiem. Jeśli mamy sześcian, którego każda krawędź ma długość dwóch centymetrów, to ile centymetrów kwadratowych ma każda z ośmiu ścian? Trudno powiedzieć, bo pytanie jest niewłaściwe. Każdy sześcian, jak sama nazwa wskazuje, ma sześć ścian. Kiedy drzwi to nie drzwi? Kiedy są uchylone. Prawda, że to było niezłe? Co nie zmieści się nawet w największym garnku na ziemi. Pokrywka tego garnka. Jeśli mi nie wierzysz, skocz do kuchni i sprawdź. Co może jednocześnie stać i biec, stać i wisieć, biec i wisieć? Zegar. Teraz zadanie innego typu. Spójrz na ten obrazek i spróbuj odgadnąć, kto nie jest nauczycielką.
Cóż, dziewczyna po lewej może nie do końca pasuje do wizerunku standardowego nauczyciela, ale zna imiona uczniów, ponadto sprawdza ich oceny w telefonie i ma plakietkę ze swoim nazwiskiem. Druga kobieta rzeczywiście wygląda na zrzędliwą nauczycielkę, tyle że wcale nią nie jest. To po prostu czyjaś wściekła krewna, besztająca uczniów i trzymająca pierwszą lepszą rzecz, którą wzięła z biurka. Teraz masz za zadanie odpowiedzieć na te pytania w tempie błyskawicy. Zobaczymy, jak szybko zareagujesz. Co staje się mokre podczas suszenia? Ręcznik. Jestem lekki jak piórko, a mimo to najsilniejsza osoba nie jest w stanie utrzymać mnie przez pięć minut. Czym jestem? Oddechem. Gdzie dzisiaj poprzedza wczoraj? Tylko w słowniku. Co można złapać, ale nie rzucić? O, przeziębienie. Trzymajcie się, ludzie. Co smakuje lepiej niż pachnie? Twój język. Co ma słowa, ale nigdy nie mówi. Książka. Jędrzej był chory i poprosił swojego przyjaciela Wojtka, aby przyniósł mu książki z jego szafki na uczelni, ale zamiast po prostu zdradzić Wojtkowi trzycyfrową kombinację potrzebną do otwarcia szafki, Jędrzej poprosił go, aby poszukał małej notatki pod szafką. Po zajęciach Wojtek poszedł tam i wyciągnął papier. Oto co było napisane na karteczce. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dziewięć, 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 dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dziewięć, dziewięć. Wiedząc, że może to być trochę żmudne, Wojtek pisał każdą kombinację dwudziestu czterech, dwudziestu dwóch i dziewięciu, jaka przyszła mu do głowy, ale zamek się nie otworzył. Wiedział, że te liczby coś skrywają, ale nie potrafił tego dostrzec. W końcu usiadł na kilka minut, aby to przemyśleć. Po jakimś czasie podszedł do szafki, wpisał co trzeba i szafka się otworzyła. Co to była za kombinacja?
dwadzieścia osiem, cztery i siedemnaście. Zapisując dwudziestą czwartą literę podstawowego alfabetu łacińskiego dla każdej dwudziestki czwórki, dwudziestą drugą literę dla każdej dwudziestki dwójki i dziewiątą literę dla każdej dziewiątki, otrzymujemy następującą linijkę. Jak widać, kombinacja jest zapisana cyframi rzymskimi. Liczby arabskie, które im odpowiadają, to dwadzieścia osiem, cztery i siedemnaście. W sklepie przebywało trzech mężczyzn. Wtedy Zuzanna zauważyła, że brakuje pary zielonych spodni. Spójrz na to zdjęcie i spróbuj wskazać, kto jest złodziejem. To ten facet po prawej. Widzisz to coś zielonego wystającego spod jego spodni? Czwórka przyjaciół wędrowała po górach. W porze obiadowej zaczął padać deszcz i grupa ukryła się w jaskini. Postanowili wejść nieco bardziej w głąb, aby ochronić się przed chłodnym wiatrem. W pewnym momencie Amelia odkryła, że zgubiła telefon. Dziewczyna poprosiła przyjaciół, aby poszli poszukać jej gadżetu. Sama zamierzała zostać na miejscu i rozpalić ognisko. Za pół godziny przyjaciele wrócili. Grzegorz powiedział, że w ciemności nie zauważył stawu i do niego wpadł. Filip podobno widział nietoperze, bardzo się przestraszył i popędził z powrotem. Z kolei Eryk prawie się zgubił. Mam ogromne szczęście, że udało mi się tu wrócić. Który z kolegów Amelii coś ukrywa? Eryk kłamie. Grzesiek jest przemoczony po niechcianym kontakcie z wodą, ale dlaczego włosy Eryka są mokre? Wygląda na to, że był na zewnątrz w deszczu, ale postanowił nie wspominać o tym swoim przyjaciołom. Pan Terpiłowski zadzwonił na policję. Powiedział, że ktoś ukradł jego samochód, urządził sobie przejażdżkę, rozbił się na latarni, a następnie uciekł. Mężczyzna był pewien, że to sprawka któregoś z jego sąsiadów. Policja przesłuchała troje z nich. Eleonora twierdziła, że była w pracy i wróciła do domu dopiero wieczorem. Hieronim potwierdził policji, że pomagał tacie wyrzucić stare graty ze strychu. Z kolei Stanisław utrzymywał, że spędzał czas z przyjaciółmi, jedząc pizzę i oglądając najnowsze seriale. Po przesłuchaniach policjanci aresztowali jedną osobę. Kto ma coś za uszami? Hieronim. W jego domu nie ma strychu. Ta historia to bójda na resorach.
Paula była najlepszą uczennicą w klasie. Jednocześnie była bardzo przyjazna i miła. Jej koledzy z klasy uwielbiali ją za to, że zawsze znajdowała sposób, by pomóc im na sprawdzianach. Egzamin na koniec roku z matematyki był jednak niezwykle trudny. W czasie jego trwania w szkole nie mógł przebywać nikt poza uczniami i kilkoma nauczycielami. Młodzież musiała zostawiać swoje telefony w specjalnej szafce. Nie wolno było rozmawiać. Jeśli uczniowie mieli potrzebę pójścia do łazienki, musieli to robić pojedynczo. Nauczyciel ich odprowadzał i sprawdzał później łazienkę. Koledzy Pauli z klasy byli pewni, że obleją test, ale ona miała pomysł. Kiedy przyszły wyniki, wszyscy byli bardzo zadowoleni. Ich nauczycielka wiedziała, że uczniowie oszukali, ale nie miała pojęcia jak. Paula poszła do łazienki jako pierwsza. Poprawne odpowiedzi napisała palcem na zaparowanym lustrze, a ludzie z klasy odczytywali je, chuchając na lustro.